Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Święty Łukasz na tle obrazów radości, odnaleziona drachma, ocalona owca, maluje ponury obraz szemrzących. Szemrane to towarzystwo. Dominują dziś dwie interpretacje tego szemranego towarzystwa. Jedna, że to obraz katolickich hipokrytów, uważających się za lepszych, wiernych nauce moralnej Kościoła, konserwatywnym wartościom. Zakute pały, nie nadążające. Faryzejskość miałaby tu być synonimem wierności. Druga interpretacja, że szemrani to była moralna i intelektualna elita, awangarda judaizmu, a ich obraz w Ewangelii jest zniekształcony przez chrześcijan, do których nie przystali i tym samym byli przez nich traktowani wrogo. A wszystko to zapowiedź antysemityzmu i Holokaustu. Czyli wszystko dobre, co nagina słowo pod antykościelną awersję i nienawiść. O barany, o drachmy, o szemrzący, o pogubieni. Oby was pasterz wziął na ramiona, oby was znalazła miotła moherowej kobiety.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.